Jestem kobiecą bokserką. Wygrywałam safody na całym świecie. Wszystkie zęby straciłam na ringu. Bardzo mi ich brakuje. Tęsknię za chrupaniem. Rozpustam herbatnicka w wodzie, mięsko rozgotowuję, marchewkę ścieram i płacę gorzkimi łzami. Mówię wam wszystkim, chrupcie, póki możecie.
Tę wypowiedź sponsorował nowy baton Snickers Cruncher. Snickers Cruncher. Zrób chrup.
Siemka, tu mówi do Was MrMarekt2. Na początku chciałem pozdrowić wszystkich polskich i światowych miłośników konsol i gier wideo, wszystkich polskich i światowych YouTubeowiczów, uczestników portalu społecznościowego geeks.kamilshejk.com oraz wszystkich uczestników portalu komputerowego hellbay.org. Dzisiaj znalazłem fajną stronkę, fajną to mało powiedziane, znalazłem zajebistą stronkę internetową, na której możecie, uwaga, na której możecie zagrać w gry konsolowe online na dwie wspaniałe konsole, takie jak Game Boy oraz Game Boy Color przez wasze przeglądarki internetowe. Nie wierzycie? To zaraz się przekonacie. Każdy z was wchodzi w taki portal internetowy www.gameboyonline.com. To jest portal internetowy, na którym możemy zagrać, uwaga, za darmo w gry konsolowe na dwie najlepsze konsole Game Boy i Game Boy Color przez sieć online. Jak teraz zagrać w te gry? To bardzo proste. Tutaj pod nazwą strony internetowej Game Boy Online i pod tym logiem w postaci konsolki Game Boy mamy układane alfabetycznie od A do Z gry. I każdy z Was wybiera sobie literkę kategorii. Ja sobie przecież sobie wybiorę literkę M. M jak Mortal Kombat.
Jak widzimy, mam tutaj wszystkie gry na literę M na konsolę Game Boy i Game Boy Color. A tutaj macie ile jest stron, czyli ile jest tych page'ów z grami na daną kategorię literową. Tutaj w przypadku jest 9. Ja sobie wybiorę sobie grę na Game Boya Color o nazwie pod tytułem Magical Tetris Challenge. Klikam właśnie w okładkę tej gry. I uwaga, jeśli grę już wybierzecie, tutaj trzeba przeczekać 4 sekundy. I jak już zlecą te 4 sekundy, klikacie w ten przycisk I Play Game. Ja zanim kliknę w ten przycisk, zejdę troszeczkę na dół, żeby wam pokazać, jak się steruje tymi grami na Game Boy Color i na Game Boy zwykły. Sterowanie mamy rozpisane na dwa sposoby. Pierwszy sposób w postaci obrazka graficznego i sposób drugi w postaci listy. To mamy opisane, jaki dany przycisk na konsolce odpowiada danemu przycisku na klawiaturze komputera, czyli A to inaczej klawisz komputerowy X, B to inaczej Z, Start to Enter, Select to Control. I te sterowania są dopisane dla Game Boya Color i jak również dla Game Boya. Jak zauważyliśmy, ekranik jest nieco przypominający do oryginalnego ekraniku do Game Boya Color. Ale to już mniejsza o to. Teraz każdy klika w ten przycisk i I Play Game. I uwaga, żeby zagrać w te gry, trzeba mieć właśnie zainstalowaną aplikację Java, bo inaczej nie zagracie sobie w te gierki. I już właśnie, gdy gra mi się załadowała, wciskam sobie Enter.
Wciskam sobie Enter i już mogę grać spokojnie sobie w grę na Game Boya Color. Mówię wam, ten portal internetowy jest bardzo fajny. Już nie musicie ściągać oddzielnie emulatora do Game Boya i oddzielnie emulatora do Game Boya Color. Tylko wystarczy wejść na stronę internetową www.gameboyonline.com i cieszyć się kilkugodzinnymi graniem w wspaniałe gry na Game Boy i na Game Boy Color. Mam nadzieję, że ten poradnik Was zaciekawił i był bardzo fajny. I mam nadzieję, że spędzicie wiele godzin grając online w gry na najlepsze konsole Game Boy i Game Boy Color właśnie na tym portalu. I nie bójcie się, jeżeli zapomniecie adresu tej strony lub zapomniecie, jak się nazywa ta stronka internetową, ten link będzie również w opisie pod moim filmem. Dzisiaj już kończę swój odcinek pulpitowy i na końcu chciałem pozdrowić wszystkich polskich i światowych miłośników konsol i gier wideo, polskich światowych YouTubeowiczów, portal społecznościowy hellbay.org, przepraszam bardzo, geeks.gamingshade.com i portal komputerowy hellbay.org. Dzięki raz jeszcze za obejrzenie. Trzymajcie się, cześć!